Choć wakacje za nami, to dla Nyskiego Domu Kultury nie oznacza końca pracy. Tej jesieni bowiem czeka na nas wiele kulturalnych wydarzeń organizowanych przez tą placówkę.
Po udanym zakończeniu letniego sezonu obfitującego w naprawdę duże imprezy, takie jak na przykład dziesiąta edycja Metalowej Twierdzy, Folk Fiesta czy Reggae Festival, Nyski Dom Kultury wraz z rozpoczęciem jesieni zaczął jesienno-zimowy, nie mniej aktywny okres. Jako pierwsze wydarzenie podziwialiśmy musicalowo-rewiowy występ w wykonaniu Teatru Broadway, prywatnego teatru muzycznego Małgorzaty Obój. Czym tym razem porwie widzów Dom Kultury, zapytaliśmy koordynatora imprez Kamilę Kopeć.
Najbliższy koncert Bayer Full piątego października w niedzielę o godzinie szesnastej. Zespół, który podbił Chiny, zawitał także do Nysy pierwszy raz w Nyskim Domu Kultury. No ale tak jak mówię, różnorodność imprez to jest y, chyba taki nasz znak rozpoznawczy. dwunastego października o godzinie osiemnastej y, spektakl teatralny Jabłko. Po raz pierwszy też na naszej scenie Joanna Koroniewska, Małgorzata Foremniak. Bilety są jeszcze do nabycia w kasie Nyskiego Domu Kultury, także zapraszam serdecznie. Najbliższe propozycje na październik to jest koncert Artura Andrusa, osiemnastego października, koncert na rzecz Nyskiego Hospicjum. Po raz pierwszy w Nysie Artur Andrus. Nie ukrywam, że czekam na ten koncert, bo jest to rzeczywiście fantastyczny gawędziarz, świetny też muzyk tak naprawdę. Myślę, że, że będzie się cieszyła ta impreza bardzo dużym powodzeniem. No i też cel jest bardzo szczytny.
Jak widać, październik zapowiada się obiecująco i będzie obfitował w koncerty, spektakle i eventy. Co jeszcze proponuje mieszkańcom Nyski Dom Kultury?
Przygotowaliśmy bardzo dużo imprez na sezon jesienno-zimowy w Nyskim Domu Kultury. Zaczęliśmy już we wrześniu, a teraz rzeczywiście październik i listopad to jest kontynuacja bardzo wielu mm, imprez wewnętrznych. Całe zatrzęsienie. Będą kabarety, będą spektakle teatralne, będą koncerty muzyczne, do tego oczywiście standardowe imprezy, festiwal i przegląd pieśni Polski Niepodległej, Proscenium to w listopadzie.
Harmonogram imprez można na bieżąco śledzić na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. Zainteresowani mogą również osobiście udać się do budynku N D K przy ulicy Wałowej i tam zasięgnąć informacji o imprezach, a także kupić bilety w kasie na drugim piętrze. Przypominamy, że bilety dostępne są również w systemie sprzedaży internetowej.